Parę płytek, raczej nikomu się to nie przyda. Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Dziś taka ciekawostka. Zapraszam. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać taką ciekawostkę, co ostatnio dorwałem niespodziewanie. Kilka różnych płytek od sprzętu radiowego Diory. Płytki oczywiście były ładnie zapakowane w papier, owinięte w papier. Kiedyś wszystko było pakowane w papier szary, nawet jak się kupowało mięso u rzeźnika, pamiętam, było pakowane w papier. Nie to co dzisiaj, w plastik. No mam małe wątpliwości, czy komuś przydadzą się takie płytki. No chyba jedna na sto osoba byłaby może zainteresowana płytką taką czyściutką, bez elementów, nieużywaną. Ale ładnie sobie tak popatrzeć. Nie widzi się takich płytek bez elementów wlutowanych. Ładnie to wygląda. Można przenieść się w czasie, jak to wyglądało na produkcji, w czasie montażu. Można sobie wyobrazić, kto wkładał, instalował takie elementy, potem lutował, pewnie na jakiejś linii produkcyjnej. Mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Najpierw może zaczniemy od tych dwóch. To są płytki jednakowe. Można sobie zobaczyć, jak różniły się kolorem laminatu. Ciemniejsze, jaśniejsze. Rocznik oczywiście osiemdziesiąty tych płytek. Na szybko zajrzałem do internetów, wpisałem symbole tutaj. Wyskoczyły mi, że są to płytki od zasilacza tunera T S H sto cztery, sto pięć. Kolejne płytki również w dwóch różnych odcieniach laminatu, rocznikowo osiemdziesiąty i osiemdziesiąty, tylko że ta jest z, z września, ta jest z marca. Czy ktoś już kojarzy z bardzo popularnego amplitunera? Tak na szybko podpowiem. To są płytki również od zasilacza amplitunera Mercury.
Następna również jest od Merkurego. Tym razem jest to płytka od programatora. Rocznik osiemdziesiąty z sierpnia. Następna płytka to już można nazwać ciekawostką do kwadratu. Również ta płytka jest od amplitunera Mercury. Również od zasilacza. Czy ktoś kojarzy różnicę? Różnica jest, ale o co chodzi? Ktoś wie? Na S T K, na G M L-ach z dwoma dużymi kondensatorami. Zgadza się? Zgadza się. No i ostatnia duża płytka. Prezentuje się tu naprawdę interesująco. Zielona. Można by powiedzieć, że najnowsza, bo zielona. Rocznik osiemdziesiąty z kwietnia. Jak myślicie, od czego to jest? Pierwszy rzut oka, jak zobaczyłem, Radmor pięćdziesiąt cztery z serii. Może jakiś wzmacniacz Diory. Blisko byłem, ale niestety nie. Jest to płytka od tunera Meluzyna Kleopatra. No, nie wiem, czy komuś by się chciało to wszystko wlutować. Raczej te płytki się nie łamią, chyba że ktoś kupił radio zdewastowane i chciałby sobie yy, odtworzyć część może na współczesnych elementach, część na starodawnych, ale te wszystkie lutować, te wszystkie filtry teraz, gdzie to wszystko zdobyć? No, ciężki temat. Miejsce na głowicę, kondensator strojeniowy. Z tymi płytkami od zasilacza myślę, że jest łatwiejszy temat. Czasami może komuś się przyda taka płytka. Może zawsze wlutować współczesne elementy i cieszyć się zasilaczem. No a tak wyglądają właśnie płytki z bliska. Duża płyteczka, piękna. Możemy sobie wyobrazić, jak to kiedyś było na produkcji. Rocznik osiemdziesiąty. Czyściutka. Tutaj następne. Zasilacz od Merkurego. Jedna wersja, druga wersja. Programator od Merkurego również. No i tuner T S H, Toral, ładne nóweczki.
Naprawdę rarytas. Naprawdę rzadko się zdarza, że można zobaczyć gołe i wesołe. Szkoda, że nie ma takiego wzmacniacza. A już od Radmora, no to byłyby chyba bezcenne takie płytki. Domniewam, że takie płytki to myślę, że jeszcze gdzieś w Polsce są. Mają ludzie jeszcze pochowane. Tak, wszystko ładnie poopisane, ładnie namalowane. Wszystko ładnie się zachowało. Nie zostały zniszczone. Niecodzienny widok. Naprawdę. Można patrzeć i patrzeć. Jak się nie szuka, to wszystko wpada w ręce. W dwudziestym pierwszym wieku nawet. Ja jestem zachwycony. Można poczuć to, jak kiedyś ktoś nawkładał się tych elementów, nalutował. To szacunek, naprawdę szacunek. No i ważne też, nie można się pomylić. Ciekawe, ile to zajmowało czasu.
No myślę, że to na tyle dzisiaj. Taka mała ciekawostka.
Jak się podobało, zostawcie łakocie. Jak się nie podobało, to nie. Kto mnie nie subskrybuje, a śledzi mój kanał, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy nacisnąć tutaj takie kółeczko i będę zadowolony. Zapraszam na przyszłe oraz przeszłe filmy. Będzie się działo. Działo się. Pozdrawiam. Na razie, cześć.